And the crowd that's singing. Oh yeah. That's right. The concert. The concert.
To jest pasja, której no, zainteresowanie, które się zrodziło pod koniec lat osiemdziesiątych, kiedy nam się udało tu z kolegami e, z Gniezna, z dwójką kolegów, których serdecznie pozdrawiam, Roberta Jóźwiaka i Błażeja Adriana. Błażeja już nie ma od dawna w Gnieźnie, ale Robert jest. Pozdrawiam ich serdecznie. Z nimi miałem okazję na taką pierwszą imprezę wybrać się do Holandii żużlową w osiemdziesiątym dziewiątym roku, jeszcze maluchem. <laughs> Wielka wyprawa, podróż. Ale i, i nam się to, mi się to bardzo spodobało. Coś innego, dosyć ciekawe, duże wrażenie robi to całe, to całe towarzystwo, które się bawi w ten żużel, bo to nie ma ograniczeń wiekowych. Są i dwudziestolatkowie i są również sześćdziesięciolatkowie i tutaj nie ma żadnych ograniczeń. Oni się bardzo szanują, bardzo wspierają. Jest to fajne środowisko, fajna rodzina. No i próbowałem przez lata, żeby to, to zaszczepić ponownie w Polsce. Były próby w Warszawie, które nie wyszły. No i czekaliśmy, czekaliśmy, aż, aż, aż pojawił się Sanok, aż dogadałem się z Bronkiem Hanem, że również gnieźnianinem, że warto tego spróbować i, i, i udało nam się namówić burmistrza, władze lokalne z Sanoka, żeby ten tor jednak na tydzień czasu przeprosić łyżwiarzy szybkich i wpuścić motocykle. I tak to się zaczęło. Później jeszcze urodził się pomysł, to jest Bronka pomysł turnieju w Poznaniu. Mój pomysł to był turniej w Gnieźnie.
No właśnie, o tym turnieju w Gnieźnie, o, o turnieje w Cielimowie, bo zacząłeś od Cielimowa, dwa tysiące dziewiąty bodajże dwa tysiące dziesiąty, to były dwa treningi, czy jeden, bo już teraz mi się...
Tam były treningi. O nie, tam było więcej tych treningów. Tam było, tam było, tam było dwa dziewięć, dwa dziesięć były treningi.
Ale te, co ja pamiętam, to był dwa dziewięć, dwa dziesięć.
Tu,
Międzynarodowy, to już nie, kadra Polski trenowała w dwa tysiące dziesiątym, tak, tak, tak.
tam Polacy, Polacy, bo tam, tam trenowali ludzie, którzy chcą, chcą.
Jakbyś to tutaj skomentował, jak to było i czemu to się tam skończyło?
No znaczy, no to też taki był pomysł. Wspólnie nam z Bronkiem Hanem spodobała się to miejsce. Wymierzyliśmy, że tam się uda wytyczyć tor. Przychylność państwa Krawczyków była również. Pozwolono nam tam z tymi motocyklami wjechać. Gruby, gruby lód był na tyle, że można było tam jeździć. Parę razy się tam spotkaliśmy. Przy czym problem jest do dzisiaj taki, że tych zawodników nie ma zbyt wielu. To trzeba naprawdę mieć charakter i trzeba mieć silne, silną wolę.
e, aby ścigać się na lodzie, przygotowywać motocykle w tym mrozie, jeździć po Skandynawii, po Rosji, żeby ścigać się. No bo niestety zimy są takie, jakie są od, od, dwóch, od dwóch lat. Praktycznie tylko w lutym, na początku lutego można jeździć na akwenach, czy w połowie stycznia. W tym roku można było organizować zawody na jeziorach tylko w momencie, jak przygotowywaliśmy się do tego finału w Sanoku, więc nie było za bardzo kiedy tych imprez zorganizować. Były propozycje, mieliśmy propozycje z dwóch miejsc w rejonach Leszna i w, Jelonach, w rejonie Jeleniej Góry, aby takie turnieje robić. No termina, terminami znowuż to nam się niestety nie zgrało. Na Malcie nie ma wody w tym roku, tej zimy jest oczyszczona Malta, za rok będzie Malta, więc może spróbujemy ponownie w Poznaniu, może spróbujemy w innym miejscu. Eee, zobaczymy co z Sanokiem. No Sanok jest tym rzeczą najważniejszą, bo to jest, to, to jest, to jest, to jest, to jest finał Mistrzostw Świata, to są wielkie imprezy, duże zainteresowanie, jest to telewizja na żywo, dobra oglądalność eee, i to jest dla nas priorytetem.
Grand Prix.
A co będzie dalej? No zobaczymy, może, może uda nam się ponownie gdzieś tutaj pojeździć w rejonie Wielkopolski. To wszystko zależy od przychylności miejscowych władz, osób, które za, za...
No właśnie, co do władz, przeszkadza ci to, bo wiem, że mógłbyś e, mówić o swoim e, broszce, czyli Ice Speedwayu dość długo, ale powiedz ty mnie tak, dwa tysiące jedenasty, dwa tysiące dwunasty, właściwie to już był styczeń dwa tysiące dwunasty rok, mieliśmy tutaj międzynarodowy turniej. Luk się uginał, bo niestety e, ludzie pomimo zakazów wejścia, jednak prawie te tysiąc, tysiąc pięćset osób weszło na ten lód, całe szczęście, że mrozy były na tyle silne, że te trzydzieści, prawie trzydzieści centymetrów lodu.
No wchodzili, wchodzili. Więcej nawet miejscami, bo myśmy sprawdzali i tutaj nie było obaw, tutaj byliśmy spokojni, że tutaj ludzie mogą...
No ale jednak to jednak to, to parę, paręnaście ton weszło tych ludzi.
Ryzyko jest, oczywiście. Oczywiście.
Popularność była szalona. No tutaj troszeczkę nam te krzaki ludziom na pewno przeszkadzały, te drzewa. No jest taki teren, a nie inny. cztery tysiące prawdopodobnie było, było yy, publiki i no i koniec.
No tak, bo myślę, tak obliczamy. I koniec, na razie, na razie nie ma...
Co się stało, że nie było w tym roku?
Nie, znaczy mrozy były, można było tą imprezę robić, można było przygotować te zawody, no ale no, no, no z dzisiejszym, że tak powiem, managementem zajmującym się sportem i w Urzędzie Miasta, i, i w samym Gnieźnie, no, no ni- niestety nie jest mi po drodze.
Mrózy były.
To nie są ludzie, z którymi ja mogę organizować imprezy. E, obie...
Czyli zapewne, jeżeli nie wiemy, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Po części też o pieniądze, po części też o pewne, pewne rzeczy, które się wydarzyły po imprezie, bo, bo telefony z komendy policji, że ja muszę to sprzątać i te telefony trwały przez dwa miesiące, myśmy sprzątnęli teren, a i, i komendant jeszcze potrafił zadzwonić w miesiąc po, że, że ja muszę nająć ludzi i ze środka ściągać jeszcze resztki słomy, która słoma nagle przeszkadzała na środku jeziora, na, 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 na pozostałościach lodu.
Później wypowiedzi dyrektora Gosiru, który też zarzucił mi, że nie potrafię tych imprez organizować. No, dyskredytują tych ludzi do tego, abym z nimi mógł cokolwiek organizować. Poza tym miałem zupełnie obiecane inne warunki finansowe. Waldemar Rewert z urzędu no, złożył pewne zobowiązania, z których się Urząd Miasta nie wywiązał i to nie pozwala mi absolutnie w tym momencie nawet podejmować rozmów z tymi ludźmi, dopóki ci ludzie będą zarządzać sportem w Gnieźnie, no to nie, nie, nie za bardzo jest mi z nimi po drodze.
Czyli nie mamy szans na żadne turnieje.
Znaczy,
Czy, czy miałeś w ogóle w planach zrobić jakiś coś więcej niż ten międzynarodowy, jakiś cykl Grand Prix, czy tylko y, poszerzyć te turnieje międzynarodowe?
ja nie, nie, mo- mogę powiedzieć jedną rzecz, mogę powiedzieć jedną rzecz, że e, prezydent Hinc, e, wiceprezydent Poznania, który dzisiaj jest e, wiceprezesem Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa, po turnieju w Poznaniu i po turnieju w Gnieźnie złożył zdecydowaną deklarację, że jest przychylność i będzie przychylność nawet Urzędu Marszałkowskiego, aby cykl imprez na przyszłą zimę zorganizować tu w Wielkopolsce. I myśleliśmy o paru innych akwenach, aby połączyć i ten turniej w Lesznie, i może w Wągrowcu, i może w Gnieźnie w taki cykl Grand Prix Wielkopolski. Było, byłoby nawet dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego. Tak jak mówię, te władze się trochę zmieniły. Dzisiaj są w spółce P G N I G i jest prezydent Hinc. Spółka ta pomagała nam przy imprezie w Sanoku. No i tak jak mówię, no, zrobiłem tę imprezę w Gnieźnie, dlatego że tu niedaleko mieszkam. Chciałem tu to zrobić dla rodziny, dla znajomych, e, dla sąsiadów. Bardzo wszyscy się dobrze bawili i, i bardzo fajnie ta impreza wyszła. Wszyscy goście z zagranicy e, byli bardzo zadowoleni. No mówię, szkoda tylko, że miejscowe władze nie dostrzegły zalety, zalet tej imprezy, bo przebicie się do tele, Teleexpressu, czy, czy w wiadomościach centralnych, sportowych, czy w Polsacie, czy w T V N kosztuje masę pieniędzy, a myśmy praktycznie nie mieli, nie musieliśmy nic płacić. Wszystkie telewizje tutaj były, wszystkie imprezy pokazały. I tak jak mówię, ja jestem otwarty do rozmów, ja nie mówię, że nie, ale, ale musi być to poparte zupełnie innymi, innymi warunkami, to musi być umowa, to muszą być pewne zobowiązania, tak jak mam, tak jak organizuję zawody w Sanoku, czy tak jak e, mam zamiar organizować zawody na innych akwenach. Najpierw są rozmowy z władzami, z zarządcą terenu. E, musi się też zmienić podejście wędkarzy do tego tematu, bo też tu były olbrzymie pretensje i, i, i wielkie uwagi. E, mówię, dzisiaj, dzisiaj leżące butelki czy śmieci dookoła na łazienkach, przecież to możemy się obejrzeć do tyłu. Za tobą leży całe wysypisko butelek, śmieci. Nikt na to nie zwraca uwagi, nikogo to nie drażni, a przez dwa miesiące po moich zawodach każda butelka znaleziona na terenie wokół jeziora był telefon do mnie z pretensjami, czy ze Straży Miejskiej, czy z policji, czy z Gosiru. E, więc po co mi ten stres? Ja wolę robić rzeczy gdzieś w miejscu, gdzie ludzie
Chcą to mieć.
chcą tego, chcą to mieć i, i, i nie robią, nie robią wielkich problemów. Ale mówię, no
Czyli nie sądzisz, że tutaj konflikt interesów jest żużel i, i, i Speedway?
nie, absolutnie, to nie, to nie tymi kategoriami. Tu te, te środowiska, jeżeli te środowiska w Poznaniu, nam bardzo pomagał klub i fanklub żużlowy w Gnieźnie, również zaangażowałem wiele osób związanych z klasycznym speedwayem. To nie jest tak, że to jest jakaś konkurencja czy konflikt, absolutnie. To te, te, te dyscypliny się uzupełniają i, i, i nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. To nie, to nie, to nie tutaj jest problem. Problem jest, mówię, podejście e, zarządcy e, jeziora i władz e, miejskich e, czy z dyrekcji Gosiru do, do tematu. Jeżeli to podejście się nie zmieni, no to nie, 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 nie ma szans tutaj się bić głową w mur, nikt nie będzie i nie będziemy na siłę tego robić.
Ice Speedway to, jak wiemy, to już jest taki już wyższy poziom żużla lodowego. Jakbyś określił, może nie określił, tylko jakbyś charakteryzował jako osoba zajmująca się z Ice Speedwayem te gale lodowe, które w chwili obecnej cieszą się dość dużą popularnością wśród żużlowców.
Czy, znaczy, to jest zabawa.
To jest typowa zabawa.
To jest zabawa i w tych kategoriach trzeba to traktować. To, to, to jest ściganie, zabawa, kontakt z motocyklem, uślizg. To jest zupełnie coś innego. To nie ma absolutnie przełożenia na to, co my robimy, na, na ściganie się z prędkością sto dwadzieścia do stu trzydziestu kilometrów na, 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 na lodzie. E, no dobrze, że coś takiego jest. No to, to przecież wszyscy są zadowoleni. Zawodnicy mają kontakt z motocyklem, kibice mają co oglądać. Ja byłem wielokrotnie na tych galach, czy w Toruniu, czy, czy, czy w Częstochowie,
W Toruniu właśnie, Toruń pokrzyżował teraz w Trzemesznie tą galę.
czy, czy w Opolu byłem. To jest, mówię, dobra zabawa. Ze Sławkiem Drabikiem mam cały czas stały, dobry kontakt. On był inicjatorem, on i Adam Skórnicki zaczęli ten, ten, te, te cykle tych imprez. To jest, mówię, w kategoriach zabawy, wydarzenia. To tak samo zresztą było w Anglii. Ja byłem na tych zawodach z Tomaszem Gollobem w Telford. On również się w takiej gali brał kiedyś udział, no to już ponad piętnaście lat temu. Mówię, w kategoriach zabawy i dla zawodników jak, jakby powrót do motocykli przed wejściem w sezon klasyczny, po prostu lepiej pojeździć trochę na tych, na tych, na tych śrubkach, pościgać się, pobawić się trochę. I to nie ma w żaden sposób przełożenia na później wyniki na torze, czy, czy, czy... A związek z naszą dyscypliną tylko jest jeden, że po prostu jeździmy na lodzie. Do gal lodowych potrzeba pięć centymetrów lodu, my potrzebujemy ponad dwudziestu, więc tutaj jest różnica potężna.
No bo też różnica jest w tak zwanym ogumieniu, czyli w technice inny motor, inne szpileczki, czyli te, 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 te igły.
W technice i zużyciu lodu oczywiście. Tam są śrubki, a tu mamy kolce po prostu.
Dokładnie, tam jest dwa osiem bodajże, a tu chyba półtora centymetra, nawet chyba mniej.
Mhm, mhm.
Mhm.
Podsumowując naszą dzisiejszą rozmowę, czy tak od siebie, co, no jesteśmy na terenie, gdzie w dwa tysiące dwunastym roku za tobą jest oczywiście to miejsce, gdzie ten turniej odbył się. Specjalnie wybrałem ten turniej, choć to miejsce miało być z restauracji przy kawce, ale jest ciepło, a warto przypomnieć sobie, oczywiście zaznaczę, tam dodamy te materiały filmowe z tamtego okresu.
Bardzo, bardzo sympatycznie jest.
Podsumowując naszą rozmowę, tak od ciebie.
No przeraża mnie trochę to, co widzę tu w tych krzakach. No to jest... Ja byłem, mówię, przez dwa miesiące byłem nękany telefonami i uwagami urzędników i policjantów, a to, co dzisiaj widzę tutaj dookoła, no jest przerażające, te, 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 te śmieci.
No idą służby porządkowe.
Idą służby porządkowe, można im zwrócić uwagę na to, co tutaj... Tutaj, proszę panią, tu jest taka wielka sterta butelek. To nie jest już pani, tak? No widzą państwo, że jednak to już nie nasze i to może, to może leżeć i, i niszczyć.
To już nie nasze.
Jest to straszne, dlatego mówię, no jeżeli mentalność pewnych osób się nie zmieni, to, to, to ja, ja nie chcę robić niczego na siłę i nie, nie próbuję głową wybić muru. Robię to, co lubię, tam, gdzie lubię i tam, gdzie jestem mile widziany. A chętnie, chętnie bym coś takiego gdzieś tutaj w naszym rejonie Wielkopolski zrobił. Mówię, liczymy cały czas na Maltę, bo tam przychylność władz jest olbrzymia w Poznaniu i Poznańskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Może się uda kiedyś to w Gnieźnie ponownie zrobić. Nie mówię nie, zobaczymy, musimy poczekać. E, Idzie wiosna, słyszymy ptaszki śpiewają, więc za, chwi- za chwilę, za chwilę wyjadą klasyczni żużlowcy i wszyscy będą myśleć już o tym czarnym speedwayu.
Łabędzie już latają.
Ja również w związku z pracą, którą wykonuję przy okazji Grand Prix, również tym, tym, tym speedwayem za chwileczkę będę musiał się zająć, więc, więc za rok możemy wrócić do rozmowy i może gdzieś uda się chociażby potrenować w Cielimowie.
Ja tobie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Dziękuję za przybycie, pomimo że trudne warunki dojazdu tutaj były.
Nie, tutaj.
No i tak jak powiedziałeś, mam nadzieję, że spotkamy się za następny rok.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Uh-huh. And the crowd that's singing. The light that shine in your face. The hands to the sky. The bass. The bass drum. The groove. At the concert. The bass. The bass drum. The groove. At the concert. And the crowd that's singing.
And the crowd that's singing.